No hej, hej. Obiecałam, że pokażę, to pokazuję. I nadal nie wiem, czy wy chcecie to oglądać, ale chyba musicie. <laughs> To mój ostatni obraz. Orzeł.
Hej, hej. Yy, nakręciłam dzisiaj tam filmik taki o zaletach Zielonej Krainy i yy, takie lekkie dokończenie może te, tego tematu. Obraz pokazałam. Yy, palenie rzuciłam, to znaczy na razie jest to pięć dni, właściwie sześć dni bez całkowicie, całkowicie bez. Bo tak jak mówiłam, tamte dni poprzednie takie były, no a to gdzieś tam się dziubnęło kawałek. E, więc sześć dni, mąż mi pokazuje. <laughs> W każdym bądź razie tak, sześć dni. E, chwilami jest ciężko, naprawdę chwilami jest ciężko, ale dajemy radę, bo yy, mąż też powiedział, że on też tak zrobi, on też nie chce palić i jak mamy rzucać, to rzucajmy razem. No i rzucamy razem. Słuchajcie, jest o wiele łatwiej razem, bo jakby mi chodził i palił po domu, elektronika oczywiście, bo on też palił elektronika, to, to ja bym też nie dała rady najprawdopodobniej, więc ma to duże znaczenie, tak? Jak przestać, to we dwoje. Dobre to jest, naprawdę jest to dobry układ, że tak powiem. <laughs> Jest to fajne. Pewnie bym normalnie tak bez tego nie dała rady. Tak sądzę, żebym nie dała rady. Natomiast tak, tam trochę mówiłam o tej, o tej zielonej krainie i w porównaniu do, do Polski, tak? Na pewno, słuchajcie, tutaj za te pieniądze, no nawet porównajmy sytuację taką, kiedy idziecie do sklepu, tak? W Polsce za to sto dwadzieścia złotych nie kupicie nic. Właściwie w tej chwili już. A tutaj za sto dwadzieścia euro macie wypchany koszyk po brzegi. Więc to też jest duża zaleta, naprawdę. Eee, kredyty. No tak, o tam, tam zaczęłam takie tam kredyty. Każdy siedzi w kredytach. Nawet ci, co się nie przyznają, że są w kredytach, to oni też są w kredytach. Ja chyba nie znałam nikogo w Polsce, kto by nie miał kredytu. Żadnego. Obojętne, czy to na mieszkanie, czy to na samochód, czy to na zastaw się, a postaw się. Obojętne, tak? I tyle. I tak chciałam powiedzieć tylko właściwie w sumie, że Polska mnie zatruła dokumentnie, bo w końcu, słuchajcie, skąd się bierze między innymi takie S M, jak i wiele rodzajów raków i innych chorób, tak? Skąd to się wszystko bierze? Przecież to jest zatruta żywność, zatrute powietrze, zatruta woda. To jest wszystko to, co jest zatrute. A na każdym kroku i są na to dowody, że wszystko jest zatrute. W Polsce, Polska to jest, tak jak mówiłam już, już nie raz, to jest kraj eksperymentów, no i moim zdaniem tak jest.
I to się potwierdza. I to mówią mądrzy ludzie, nie ja, zwykła blondynka, tylko to mówią naukowcy i to mówi wielu lekarzy i, i innych, tak? Więc nie tylko ja. Także mówię, że Polska wykończyła mnie psychicznie, również mnie wykończyła, bo jak człowiek nie ma już czasami jak przeżyć, jak żyć, jak normalnie funkcjonować, bo gdzie nie pójdziesz, to yy, wylatujesz, ponieważ już jesteś za stara, albo w ogóle cię nie przyjmą, bo jesteś już za stara. A jako młoda osoba, yy, no też miałam problemy często z facetami, więc to nie jest taki, to, to nie jest dobra kraina, że tak powiem, do normalnego życia. Słuchajcie, dzięki temu paleniu, rzuceniu palenia znaczy się, czuję, że coś się dzieje, czuję, że lepiej mi się chodzi. Nie wiem dokładnie jak to, <laughs> mąż mi pokazuje coś głupiego, więc się śmieję. Więc dokładnie nie wiem, ale czuję, że są zmiany hormonalne. Wiecie co? Zmiany hormonalne, czego się bym nie spodziewała, ale czuję, że są. Za jakiś czas, jak już będę wiedziała dokładniej trochę o co chodzi, bo ja to czuję, to Wam na pewno coś powiem o tym. Na pewno tak. I jeżeli tutaj ktoś mi powie, a tak, bo nie byłaś patriotką, nie jesteś patriotką i tak dalej. Gucio kuźwa, prawda. <laughs> Byłam patriotką i to bardzo dużą patriotką, moim zdaniem oczywiście. My w szkołach, w podstawówkach byliśmy wręcz nauczeni tego patriotyzmu i nasze roczniki są patriotami, a jak nie, to byli patriotami, na pewno. Ale tu, słuchajcie, patriotyzm nie ma już z tym nic wspólnego. Tu już nie trzeba patrzeć na patriotyzm, tylko na to, żeby przeżyć, żeby żyć godnie, żeby żyć jak człowiek, tak? Yy, bo to też choroba, to też nerwy. Więc jak się w Polsce nie denerwować, jak zwykły Kowalski ma się nie denerwować? Słuchajcie, moim zdaniem w Polsce to jest niemożliwe, żeby się zwykły Kowalski nie denerwował. A tu wiecie, że tu można? Można. Naprawdę można. Ech. Ym, tak, już nieraz to mówiłam w sumie właściwie, że ja powinnam się tu urodzić. To jest kraj idealny właściwie w sumie dla mnie. Ja powinnam się tu urodzić. Ja kochałam Polskę, owszem, i to bardzo. Yy, byłam patriotką i tak dalej, ale wiecie co? System, jaki jest w Polsce, skutecznie mnie z tego wyleczył. <laughs> Śmieszne, co? No. Tak. Yy, tutaj też jest tak, wiecie co, że system kar, odszkodowań i tak dalej jest wysoki. Więc jeżeli chcesz narozrabiać, to na pewno zastanowisz się dwadzieścia razy, A jak już narozrabiasz, to postarasz się to chyba zrobić tak, żeby to zrobić dobrze, nie wiem. <laughs> Nie wiem, ale w każdym razie nie ma takiej przestępczości raczej na pewno, jak jest w Polsce. Ludzie się boją, poza tym boją się, bo za to grożą potężne kary, naprawdę potężne kary, albo więzienie ewentualnie. Wiecie co, tutaj jak macie nawet nieopłacone jakieś składki za samochód, tak? Która to była składka, pamiętasz? Jak macie coś nieopłaconego za samochód, tak? To mogą wam zabrać samochód po prostu i tyle. I oni się nie będą z wami patyczkować, po prostu stajecie, zabierają wam samochód i do widzenia, do wykupienia. Także no, jest się czego obawiać, ale dzięki temu wszyscy mają w miarę ważne
Podatki drogowe.
podatki drogowe i tak dalej. Chociaż zdarzają się tacy, co nie, no ale to jak wszędzie, tak? Wszędzie, wszędzie. <laughs> To nie oszukujmy się. I wiecie co, tak na już zakończenie może opowiem wam takich kilka e, może fajniejszych historyjek, bo tu jednak ludzie są inni. Tu się łatwiej żyją. Tutaj ludzie mówią e, dzień dobry, tak? E, nawet jak się, na początku byłam w szoku, bo jak tu przyjechałam, każdy, e, gdzie w tym moim małym, małe, małej wioseczce e, przechodziłam tutaj. Moment, bo alarm jak zwykle mój e, na grzybki. E, jak przechodziłam e, gdzieś koło kogoś, to wszyscy, ponieważ byłam nowa, ale teraz też tak jest, tak? Każdy mówi hello, good morning i tak dalej, także tutaj jest, każdy stara się z każdym przywitać. No i tyle. Natomiast jeżeli chodzi tak ogólnie, tak? Siedzieliśmy kiedyś na ławce w takim parku, no i przychodził taki chłopak, młody dosyć chłopak, tak? Około dwudziestki i, i dobra, nie <laughs> mąż mi pantomimę odwala, żebym ja wiedziała, co mówić. Ja wiem, co mówić, nie musisz. On taki jest. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że przychodził młody chłopak i wypadły mu pieniądze. Wypadły mu pieniądze z kieszeni po prostu. I wiecie co? Jakaś kobieta z tyłu, widząc to, yy, szybciutko podleciała do tych pieniędzy, złapała te pieniądze i podbiegła szybko do tego chłopaka i tak pacnęła go w ramię, że proszę, to twoje pieniądze. Słuchajcie, no w Polsce? <laughs> Oj, ciężko by było. Tak. Eee, wiecie co, pamiętam, że kiedyś poszłam do łazienki, tu jest bardzo mało, jeżeli chodzi o łazienki i tak dalej, żeby gdzieś można było zrobić siusiu po prostu, tak?
Centrum handlowe.
To w centrum handlowym było akurat ten mój przypadek, a tak w ogóle to stacja benzynowa, tu jest mało bardzo łazienek <laughs> takich, tego rodzaju, tak? Do, do takich swoich potrzeb. I tak, kiedyś chodziliśmy po sklepie i zachciało mi się właśnie, tak? Więc poszłam do toalety. No i wiecie co, to była jedna toaleta, a nie, było więcej toalet wtedy tam w tym.
Dla inwalidów i dla facetów, dla mężczyzn.
Dla inwalidów i tam. Ja sobie poszłam do, dla inwalidów, bo tam było jest więcej miejsca, więc ja sobie poszłam do inwalidów, a tam tak mi było wygodniej.
Yy, I wiecie co? Zapomniałam wziąć stamtąd, bo położyłam telefon i położyłam wtedy jeszcze mojego papierosa elektronicznego, położyłam sobie na umywalce. I oczywiście zapomniałam go wziąć. <laughs> Co mi się raczej nigdy nie zdarza. Nie wiem, co się takiego stało, że, że ja wtedy akurat zapomniałam. W każdym bądź razie zapomniałam go wziąć. I wiecie co? I poszłam sobie z mężem, z mężem chodziliśmy sobie dalej, tak? Yy, chodziliśmy sobie, chodziliśmy, posiedzieliśmy na ławeczce i potem ja się kapnęłam, kurczę, a gdzie mój telefon? No i się okazało, przypomniałam sobie, że no musiało tam zostać, no bo gdzie indziej, tak? No i słuchajcie, mąż szybko poleciał, bo ja wtedy jeszcze miałam takie lekkie problemy z tym chodzeniem, a jeszcze było gorąco, tak dosyć, dosyć gorąco było, więc no, on poleciał. I wiecie co? Ktoś oddał ten telefon i tego papierosa po jakichś mniej więcej dwóch godzinach od czasu tego, kiedy tam byłam w, ty, w tej łazience.
W ochronie.
Ktoś oddał tam, gdzie się oddaje takie rzeczy tam znalezione, tak? Po prostu. Nie był zainteresowany telefonem. Czy w Polsce jest to możliwe? Ciekawe. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. I jeszcze jeden taki przykład, słuchajcie, jacy tu są ludzie i jak tutaj się żyje, bo to się spotyka na każdym kroku. To nie jest tak, że to jest taki wyjątek. To jest na każdym kroku. I w życiu tego nigdy tego nie zapomnę i zawsze będę to wspominać. Przyjechaliśmy tutaj z mężem, no i gdzieś żeśmy jechali na początku autobusem. No nie pamiętam gdzie, nieważne. Jechaliśmy gdzieś autobusem. No i przystanki tak co jakiś tam czas. I podjeżdża autobus, na przystanku stoi bardzo stary pan. Stary człowiek po prostu, tak, stary mężczyzna. I wiecie co? I ten y, y, kierowca opuścił cały ten podest dla tego starszego pana, żeby mógł spokojnie sobie wejść. On sobie wszedł, podjechał razem z tym podestem oczywiście, z tym, z tym człowiekiem. I yy, z, yy, po prostu yy, chodzi o to, że on wstał, ten kierowca, pomógł temu panu z jego bagażem. Mu pomógł i pomógł temu panu starszemu też również. Wziął po prostu go pod rękę, zaprowadził go na miejsce, spytał, czy wszystko jest okej, czy on już może iść, czy on już może ruszyć. Ten starszy pan powiedział, że tak. Po czym, no to bagaż mu przyniósł, to już mówiłam.
Usiadł za kierownicą, odkręcił się głowę jeszcze, pytając się jeszcze raz tego starszego pana, czy on na pewno już może ruszyć i czy wszystko jest okej. Po czym spokojnie, powolutku ruszył. Czy to myślicie, że w Polsce jest możliwe? Ja wiem, nie chcę obrazić żadnego kierowcy w tym momencie, bo wiem, że tam też są dobrzy ludzie, na pewno. Ale słuchajcie, tutaj takie rzeczy właśnie, o jakich opowiedziałam, się zdarzają nagminnie. To jest, to jest norma tutaj. To jest po prostu tutaj norma. Słuchajcie, kiedy w Polsce było takie zachowanie właśnie, obojętne, czy to był kierowca, czy to ktokolwiek, czy to przechodzień, który wam w czymś pomógł i tak dalej. Kiedy to było normą w tym, w tamtym kraju? Dawno temu, co? No właśnie. A tutaj to nadal jest normą. Także nic dodać, nic ująć chyba tak. To tylko takie przykłady. I dokończenie tej pierwszej części tamtego filmiku w sumie. pięćdziesiąt lat, a uznałam, że warto uciec. I warto uciec. Zdrówka, kochani, wam życzę. Trzymajcie się. Pa, pa.